Co dalej z ruchem Pawła Kukiza, co dalej z samym Pawłem Kukizem? No, to jest chyba pytanie, które w ciągu najbliższych tygodni, tego czasu, który nam pozostał do wyborów, będzie stawało coraz częściej. Trochę danych już mamy. Pewne rzeczy myślę, że można tutaj i warto zaznaczyć. Mianowicie, no, po pierwsze, Paweł Kukiz okazał się jednak politykiem, jeśli tak można powiedzieć, dość niedoświadczonym i łatwość, z jaką wytraca pewne środowiska, które z nim były, ludzi, którzy go poprowadzili do zwycięstwa wyborczego, zadziwia i jest raczej taką wróżbą, takim znakiem, że no, nawet jeżeli prześliźnie się do Sejmu i wejdzie do parlamentu, to będzie to bardzo niestabilny partner, to będzie bardzo niestabilna formacja polityczna z bardzo dziwnymi i nieznanymi w każdym razie ludźmi. Po drugie, Paweł Kukiz jest człowiekiem, który no, nie ma tu jakiegoś planu, bo no, można wytracić część ludzi, tak on sam czy jego niektórzy współpracownicy sugerowali, że porzuca część, żeby się związać z tym bardziej narodowym ruchem. Ale to, jak się na przykład zachował ostatnio w telewizji Republika, takie wyzywanie całego środowiska, całej stacji, no, świadczy o tym, że ten plan chyba jest jednak bardzo, bardzo gdzieś tam w chmurach daleko, dlatego że nie zachowuje się Paweł Kukiz jak człowiek pewny siebie, jak człowiek wiedzący, dokąd zmierza. To jest bez wątpienia mocna i duża szarpanina. Generalnie rzecz biorąc, widać, że te nadzieje, które bardzo, bardzo wiele środowisk z Pawłem Kukizem łączyło, gdzieś się rozpływają, gdzieś oddalają. Czy to dobrze, czy to źle? No, gdyby Paweł Kukiz był stabilną siłą na rzecz zmiany, a tak się prezentował przed wyborami prezydenckimi i gdyby on jakby miał zdolność i siłę i ochotę przeprowadzić część tak zwanych lemingów na jasną stronę mocy, no to moglibyśmy powiedzieć, że szkoda, że się Paweł Kukiz w jakimś sensie kończy. Natomiast coraz wyraźniej widać, że tę rolę chyba odegrał nieświadomie, że nie było to jakiegoś pełnego i jasnego planu. I ja mam taką tezę, że nie wiemy, kim byłby, jeśli by się dostał, czy kim będzie, jeżeli się dostanie Paweł Kukiz w polskim parlamencie. Moglibyśmy się obawiać, czy nie okaże się kimś, kto właściwie destabilizuje scenę, kto nie pomaga przejąć władzy, ale wręcz gra z obozem rządowym obecnym. W związku z tym myślę, że tak warto tutaj zanotować, że ja w każdym razie patrzę na Pawła Kukiza bez jakiejś specjalnej niechęci czy agresji, ale z bardzo dużym znakiem zapytania. On budzi moje dużo większe wątpliwości niż jeszcze to było w czasie wyborów prezydenckich. No, warto na pewno obserwować, kto jest wokół Pawła Kukiza, co on mówi, z kim się zadaje, bo hasło zmiany zobowiązuje. Czy Kukiz tutaj dotrzyma słowa, że jest naprawdę za zmianą? To zobaczymy.